Dzień 34. Żyć to znaczy dziękować. Jako pełnia dobra, Bóg jest pełnią życia. Życie jest w Nim i z Niego. Jest to życie, które nie ma granic czasu ani przestrzeni. Jest to życie wieczne, uczestnictwo w życiu Boga samego. Życie Boga samego urzeczywistnia się w przedwiecznej komunii Ojca, Syna i Ducha Świętego. Dogmat o Trójcy Świętej wyraża właśnie prawdę o życiu wewnętrznym Boga i zaprasza do jej przyjęcia. Człowiek zostaje w Jezusie Chrystusie wezwany do tego uczestnictwa. Zostaje przez Niego do tego uczestnictwa doprowadzony. To właśnie jest życie wieczne. Z książki Przekroczyć próg nadziei.
Co znaczy uczestniczyć w życiu Boga samego? Czym jest życie w Bogu? Bóg jest miłością, to znaczy jest trójcą osób, która żyje rytmem bezinteresownego daru z siebie. Bóg Ojciec z miłości bezinteresownej stwarza świat. Z miłości bezinteresownej posyła swojego Syna na ten świat, aby go zbawić. Syn odpowiada bezinteresowną miłością swojemu Ojcu, będąc posłusznym aż po śmierć, aż po krzyż, aż po całkowite samounicestwienie. A miłość, która jest między nimi, nie jest tylko uczuciem, nie jest postawą, ale jest osobą konkretną, osobą Ducha Miłości, Pana i Ożywiciela. Tą miłością zostaliśmy obdarowani od momentu Chrztu Świętego. W tę miłość Boga zostaliśmy zanurzeni. Ktoś powie, to teoria, to teologia. Życie jest zupełnie oddalone od teorii. Za moimi plecami jest błogosławiona Piątka Poznańska. Pięciu młodych ludzi w wieku 19 do 22 lat, którzy oddali swoje życie zakatowani, zamęczeni przez Niemców w czasie II wojny światowej. Kilkadziesiąt minut przed swoją śmiercią jeden z nich pisał do swoich bliskich. Wiem, Że Maryja, którą całe życie czciłem, wyjedna mi przebaczenie u Jezusa. Przed chwilą wyspowiadałem się i zaraz przyjmę Komunię Świętą do swego serca. Ksiądz będzie mi błogosławił przy egzekucji. Poza tym mamy tę wielką radość, że możemy się przed śmiercią wszyscy widzieć. Jest 7:45 wieczorem, o godzinie 8:30 zejdę z tego świata. Proszę was tylko, nie płaczcie, nie rozpaczajcie, nie przejmujcie się. Bóg tak chciał. Jest potęga miłości, w której możemy uczestniczyć. To uczestnictwo to świętość dostępna każdemu z nas. Święty Janie Pawle II, który przekonywałeś nas tak usilnie do świętości możliwej w naszym życiu, módl się za nami.